Czym jest Extraction Clean? Jest to detergent do, w proszku do płukania wysokiego pH. Produkt charakteryzuje się tym, że nie zostawia lepkich pozostałości i jest super wydajny. Wystarczy wsypać do zbiornika piętnaście mililitrów, zmieszać z dziesięcioma litrami wody i mamy w pełni wartościowy produkt do płukania i neutralizacji wysokiego pH. Produkt sam w sobie ma pH siedem i pół, dzięki czemu zapobiega brązowieniu i wybijaniu brązowych plam. Dla maszyn z podgrzewaczem wystarczy wsypać jedną miarkę na dwadzieścia litrów wody, co stawia go jako najwydajniejszy detergent do płukania w proszku dostępny w Polsce. Wzbogacony jest o formułę mikroenkapsulacji ProCaps. Global Extraction dodatkowo zawiera formułę antypieniącą, dzięki czemu masz pewność, że w swoim ekstraktorze, nieważne jakie ma zbiorniki, nie będziesz miał piany, gwarantując Ci dłuższy okres pracy. Extraction Clean zawiera kompozycję zapachową cztery procent.